Karol czuje zal z powodu izolacji i ekspert nie ma watpliwosci. Król Karol III i ksiaze Harry odczuwaja zal z powodu tego, jak potoczyly się ich losy podczas koronacji. Wszystko przez klótnie i wzajemne oskarżenia z ostatnich lat, które doprowadzily do ochlodzenia relacji pomiędzy ojcem i synem. Wedlug królewskiego eksperta, zarówno Karol, jak i Harry zaluja, że nie mogli spędzić ze sobą czasu. Tylko, czy na pewno? Ksiaze Harry z racji zrzeczenia się obowiązków królewskich nie mógł liczyć na zaszczytne miejsce podczas koronacji Karola. W opactwie westminsterskim siedział w trzecim rzędzie, podczas gdy William z Kate Middleton i dziećmi siedzieli w pierwszym rzędzie. Co więcej, Harry nie pojawił się na balkonie pałacu Buckingham, nie pozował do oficjalnego zdjęcia z resztą rodziny. A także nie wziął udziału w koncercie koronacyjnym w Windsorze następnego wieczoru. Aby zbliżyć się do syna, król Karol III chciał zaprosić Harry'ego na balkon pałacu Buckingham. Zostało mu to wybite z głowy, co dodatkowo wywalało smutek u króla. Harry ma napięte relacje z ojcem i bratem po aferze z ujawnieniem tajemnic Netflixowi i wydaniu autobiografii Spare, ten drugi. Sussex przyleciał do Wielkiej Brytanii dzień przed koronacją, przenocował w Frogmore Cottage i zjawił się na koronacji, po której od razu popędził na lotnisko bez przebierania się. Spieszył się, aby wrócić do Meghan Markle i ich syna Archiego, który akurat 6 maja miał urodziny. Królewski ekspert z pałacu potwierdził, że obecność Harry'ego nie odegrała żadnej formalnej roli w całym wydarzeniu. Meghan pewnie zaciera raczki z radości, że mastek świetnie się spisał.